Cześć wszystkim. Przez chwilę nic nie mówiłem, bo miejsce jest często odwiedzane przez młodzież na różne popijawy. Dlatego nasłuchiwałem, ale wróciliśmy. Wróciliśmy do miejsca, którego wcześniej nie mogliśmy odwiedzić, bo zostało szczelnie zamknięte. A mianowicie jest to fabryka włókiennicza. Jeden z trzech budynków wchodzący w skład zespołu fabryk włókienniczych, wybudowanym w 1892 roku. Bardzo piękny budynek z czerwonej cegły. Tylko mocno niszczeje. Fabryka należała do żydowskiego fabrykanta, właściwie do wielu żydowskich fabrykantów, bo to były trzy oddzielne budynki, które ostatecznie przeszły w rękę jednego człowieka, który kierował nim aż do wybuchu II wojny światowej. Po II wojnie światowej fabrykę przejęło miasto i nadal toczyła się tutaj produkcja włókiennicza aż do 1986 roku. Od tamtego czasu tylko jeden budynek jest w użytku, a ten i kolejny, ten właśnie obok, który możemy zobaczyć przez okno, należy do miasta i jest w stanie agonalnym. Były pomysły, aby zrobić tu centrum nauki, ale nie wypaliło i centrum nauki powstało w innym miejscu. O, mamy tu też dźwig. Dźwig chyba jest na samej górze, o ile dobrze pamiętam.
Byłem tutaj, już odwiedzałem te miejsca i w sumie z dużą chęcią jeszcze raz tutaj wróciłem. Mam sentyment do tego budynku ze względu na wcześniejsze eksploracje. Więc z reporterskiego obowiązku i z chęci ponownego odwiedzenia miejsca powracamy tutaj. Z ciekawszych rzeczy, nasłuchuję, z ciekawszych rzeczy to w latach 90., czy nawet już na początku XXI wieku miał tutaj miejsce anarchistyczny skład. Skłot? To właśnie zaraz zobaczycie po różnych plakatach, malunkach na ścianach i tego typu rzeczach. No i właściwie ten budynek bardziej słynie z tego anarchistycznego skłotu niż jako fabryka włókiennicza. Ale totalna rozpierducha. O proszę. A w pobliżu mamy ładne bloczki. Wow, a na dole nawet mamy stary karawan Mercedesa. No, wygląda nietypowo. Tak, tu jest przejście do drugiego budynku. Oczywiście zamurowane. A na suficie, podejdę do drugiej strony, będzie lepiej widoczne. Całkiem ciekawa instalacja. Nawet nie mówię o tych wytłoczkach do jajek. Tylko parasol, pantofel, kaseta. Tak, czyli pozostałości po tym klubie, bo też mieści tu się klub rockowy. A które graffiti są nawet całkiem ciekawe. No to mi się podoba. No dobra, podejdziemy trochę tam. Choć ta konstrukcja podłogi w tym przejściu to jest mało pewna. O, i w ten sposób łączyły się dwa budynki. Do tamtego budynku nie ma wejścia, no bo on jest w użytku.
Było wejście jeszcze do tego budynku i też miałem okazję go odwiedzić, ale nadal jest on zamknięty, nikt tam nie wyważył tego zaryglowanego wejścia. No po prostu miasto trochę zaczęło się interesować tym i zabezpieczać obiekt. No, ale tutaj to jest słabo. Szczerze mówiąc, trochę boję się tu nawet stawać, ale delikatnie, powoli. O, i tu chyba jest zamurowane wejście do tamtego drugiego budynku. Przeciwko Europejskiemu Forum Ekonomicznemu. Demonstracja. 29 kwiecień, a rok? Nie widzę roku. No, ale za takie okienko lubię ten budynek. No, trzeba przyznać, że graffiti, które można tutaj zobaczyć, jest całkiem ciekawe. Schodki na jakieś półpięterko. No, bardzo dużo tutaj ludzi. Ostatnio przyjechałem z kamerą. Chciałem to nagrać, wchodzę i od razu na wejściu słyszę głosy. Głosy imprezy. Tego odpuściłem, bo mam blisko do tego miejsca, więc mogę sobie przyjechać w każdej chwili. A dzisiaj jest niedziela, więc niedziela jeszcze przed południem, więc żadnej imprezy na razie tutaj nie ma, ale pewnie wieczorem mógłbym spotkać tutaj więcej osób. No i co? Mamy bar, ale piwka chyba już nie zamówimy. Może i dobrze, nie kusi, samochodem jestem. Ja się tylko nie kojarzę, czy ten klub rockowy, bo też słyszałem o klubie rockowym, to był jeszcze poza tym anarchistycznym skłotem, czy to w ramach tego anarchistycznego skłotu anarchiści zrobili sobie klub tutaj. Już kurczę. Ostatni raz jak byłem, to te ramki w oknach jeszcze nie były porozwalane. Szkoda. Bo to fajnie wyglądało. A tam właśnie mamy drugi budynek. Drugi budynek. Chwila. Ten, w którym jesteśmy, to jest tkalnia. A jeśli się mylę, to zobaczycie podpis pod filmem. A ten budynek obok to jest przędzalnia. Fajne świetliki na tym dachu. I tu mamy windę. Nawet można do niej wejść.
Ale chyba jednak zrezygnuję z tego. Uwaga, dźwig towarowy. Bumzon. Ładnie farba zwisa z dachu tej windy. A tutaj wchodzimy za bar. I część socjalną tego klubu. Prawdopodobnie tak było. Gdzieś tu znajdziemy jakiś zlewik, albo był zlewik. W barze, okienko do wydawania posiłków. O, jest i bar. Jak ktoś nie był nigdy po drugiej stronie baru, to teraz ma okazję. W sumie ja nigdy nie byłem po drugiej stronie baru. Dobra, i obczajmy jeszcze maszynownię dźwigu. O, strome schody. O, dam radę. Metalowe, solidne. Można wejść. Już robi się znacznie duszniej. Tak, schody jak schody, ale podłoga no to taka średnia. Dobra. Może... Kurczę, strach trochę, szczerze mówiąc. Ale... O, szybko przeskoczę. Jest i on. Mamy maszynownię dźwigu. Już bez silnika wciągającego. Ale linka jeszcze została. I ciekawe siedzisko. Tylko już trochę mało funkcjonalne. Klatka schodowa. Klasycznie bez poręczy w takich miejscach. Popatrzmy w dół. Jest trochę tego. Dobra. Zejdziemy sobie może drugą klatką. Totalny destruk, ale całkiem ciekawą historią. A, jeszcze w czasie II wojny obiekt znajdował się na terenie getta żydowskiego.
Ale mimo wszystko prowadził produkcję. Podobno wycofujący się Niemcy chcieli wysadzić budynek, czy zespół budynków, tak? Całe szczęście do tego nie doszło. Dzięki temu budynek przetrwał do dziś. Mimo że stan jest słaby, to nadal można go uratować. Można coś w tym miejscu jeszcze ciekawego zrobić. Szkoda, że te okna w dużej części są pozasłaniane. One robią największą robotę, jak i te metalowe kolumny. Dobra, to by było na tyle. Żegnam się z wami i do zobaczenia na następnej wyprawie. Cześć!